W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku władze zakazały wystawiania Dziadów Adama Mickiewicza, ponieważ uznały, że spektakl w Teatrze Narodowym w reżyserii Kazimierza Dejmka zawiera elementy antyradzieckie. Ponoć później Breżniew spotkał się z Gomułką. Breżniew zapytał: to co, mieliście jakąś sztukę antyradziecką u siebie? Tak, przyznał niechętnie Gomułka. I co zrobiliście? Dopytywał Breżniew. Zdjęliśmy z afisza, odpowiedział Gomułka. A co z reżyserem? Reżyser zwolniony z pracy. Haraszo. A co z autorem? Autor nie żyje, odpowiedział Gomułka. No, to tu żeście chyba troszeczkę przesadzili. A co przewidywał portret Jaruzelskiego? Na to pytanie odpowiem następnym razem.